Witam serdecznie na kanale IWI Tarot osoby, które są ciekawe tego, co do Was przychodzi, co właściwie Was czeka. To czytanie będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Zobaczymy, co do Ciebie przychodzi. Zaczynamy w najbliższym czasie. Zaczynamy od osób spod znaku baranka. Co do Ciebie przychodzi? Tutaj widzę jakiś zastój, miłość i równowaga. Odpoczywasz. Ja widzę, że Ty po prostu analizujesz jakąś sytuację w miłości. Może przyszło coś nowego do Ciebie, być może przyszło coś, czego się nie spodziewałeś. Spotkałeś może kogoś w pracy? <laughs> I spadło to na Ciebie jak grom z jasnego nieba i teraz nie wiesz, co z tym zrobić. Więc coś takiego tutaj właśnie do Ciebie przychodzi. Dobrze, to tyle dla baranków. Teraz co zobaczymy, co u osób spod znaku byka. Co do Ciebie przychodzi w najbliższym czasie dla osób spod znaku byka. Mamy dziesiątkę. O kurczę, tutaj <laughs> pięknie się zadziewa. Macie jakiś okres bardzo intensywnej pracy. Może to jest praca zespołowa, być może jakiś biznes rodzinny. A może coś znajdziesz, wygrasz kasę na loterii, nie wiem. <laughs> Coś takiego tutaj się pokazuje. Mamy tutaj maga. Ten czas należy do ciebie. Ty będziesz wiedzieć, co robić, jak zarabiać, jak się wzbogacać. Może tutaj chodzi też o remont, o kupno, sprzedaż domu, więc zastanawiasz się, jak to zrobić i tutaj właśnie jesteś tym magiem, który realizuje jakiś plan. Ewidentnie ma coś to wspólnego z kasą. Dobra, to tyle dla byków.
Teraz zobaczymy, co u bliźniaków. Co przychodzi do bliźniąt w najbliższym czasie. Do bliźniąt. Ojejku, bliźniaki nad czymś intensywnie myślą. O, <laughs> no, niezależnie czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, myślisz o kimś, o drugiej połowie, o jakimś, jeżeli jesteś kobietą, myślisz o mężczyźnie, a mężczyzna myśli o kobiecie. Lub widzę tutaj małżeństwo, gdzie coś złego się dzieje między wami, więc nie mam pojęcia, o czym tutaj, czy, co do kogo pasuje. W każdym razie to jest takie poczucie straty, poczucie to, że nie dzieje się tak, jakbym chciała, by się działo między nami. Może to są kłótnie, może u każdego z Was będzie zupełnie coś innego, ponieważ to są czytania ogólne. Jednak tu chodzi o związek partnerski. Może jesteś samotną osobą i teraz nie wiesz, co zrobić, żeby właśnie z tą osobą być, na której ci zależy. Może jesteś w związku, gdzie po prostu już nie gra i no, myślisz o czymś innym. Ale ewidentnie widzę osobę, która nie jest zadowolona z tego, co ma teraz. W tym, w czym jest teraz. I teraz w zasadzie takie jest oczekiwanie, aż się coś zmieni. Dobra, bliźniaki, to tyle dla Was. Zobaczymy, co u raków w najbliższym czasie. Co do Was przychodzi. Co do Was przychodzi. Współpraca z innymi. No, mamy tutaj cesarzową. Obrona tego, w co wierzę. Współpraca, dużo pomysłów. Wiele osób idzie z tobą, wierzy w ciebie. Jeżeli czekasz na jakieś wiadomości, one będą dobre.
I właściwie jesteś w trakcie realizowania jakiegoś planu. Nie jesteś sam, raku. Jesteś jakby dowodzącym. <laughs> A może to jest kobieta, z którą jesteś, lub ty jesteś jako kobieta rak, który po prostu realizuje swój cel, swoje zamierzenia. Może jesteś w ciąży, w tym przychodzi do ciebie taki czas. Może z kimś z pracy? Pamiętajcie, że to są czytania ogólne i nie będą z każdym do każdego pasowały, także bierzcie co naprawdę, tylko to, co do ciebie pasuje, to bierz do siebie. To chciałam powiedzieć. Dobrze, po raku mamy lwa. Co z lwem? Co u lwa w najbliższym czasie? Co lwie do ciebie przychodzi? Co do lwa przychodzi w najbliższym czasie? Jakiś zastój. Świat. Nie wiem dlaczego, ale u lwa ma tyle jakby do zrobienia, bardzo dużo, ale coś go spowolni, czegoś nie będziesz mógł zrealizować, lwie. Tutaj są kontakty, może przez internet, może w inny sposób, ale ten wisielec, być może obserwujesz jakąś sytuację, ludzi spoza miejsca zamieszkania, analizujesz coś, masz jakiś plan i nie wiesz, jak się do niego dobrać i nie działasz, nie realizujesz niczego. Chcesz wszystko jakby obmyślić. Dobra, to tyle dla ciebie. Teraz panienka, co u panny w najbliższym czasie? Co do ciebie przychodzi? Co do panny przychodzi? Król buław. Ojejku. Widzę tutaj zranione serce. Jeżeli jesteś kobietą, masz może męża i kochanka? Pamiętajcie, że to nie do wszystkich. Ktoś zostaje zraniony przez, no nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. Tutaj mogą być trójkąty, tutaj może być ktoś oszukał na kasę. W każdym razie No niedobrze. Ty będziesz wiedzieć, o czym teraz mówię. Dobra. Teraz proszę o uwagę osoby spod znaku wagi. Co u wagi? Uwaga, waga się nudzi. Nie wie, co ze sobą zrobić. <laughs> Masz jakiś plan do zrealizowania, ale tutaj no coś no, nie idzie po twojej myśli. To jest czas na to, by no, zająć się sobą. Być może do tej pory za mało jakbyś po prostu, nie wiem, zwracał na swoich uwagę no, dla swoich przyjaciół, no, rodziny może. Być może jesteś osobą, która woli być sama. W każdym razie to jest czas dla ciebie i właściwie od ciebie będzie zależało, jak ten czas spędzić. Chociaż mam wrażenie, że ty się tutaj po prostu nudzisz. Taki jesteś, stoisz przed wyborem i nie wiesz, co zrobić w jakiejś sytuacji. Dobra, teraz lecimy Skorpiony. Co u ciebie, Skorpionie, w najbliższym czasie? Skorpion. O! Skorpion. No, realizuje swój, nie wiem, to są jakieś podróże. Być może się co nie jeden skorpion zakochuje, coś nowego przychodzi, gdzieś może kogoś spotykasz, zostawiasz starego partnera w cudzysłowie i zaczynasz nową miłość. Możesz być właśnie tym królem kielichów. Jeżeli jesteś kobietą, może ktoś taki stanąć na twojej drodze, taki uczuciowy mężczyzna, starszy, który pomaga. Możesz się w nim zakochać. Gdzieś w podróży. No dobra. Dalej jedziemy. A co u Strzelca w najbliższym czasie?
Co u strzelca? As denarów, dziewiątka denarów, równowaga. No, strzelec jakbyś chciał pójść nową drogą, coś zrealizować nowego, może się przeprowadzić, może zmienić pracę, jednak tutaj to nie jest dobry czas na to. Tutaj karty mówią, że raczej ci się nie uda znaleźć pracę. Raczej zajmij się rodziną, zajmij się, miło spędzaj czas, snuj jakieś plany na przyszłość. Jednak to nie jest czas na to, żeby je realizować. Może znajdziesz nową miłość tutaj. Szybciej bym tak powiedziała, że tutaj możesz znaleźć kogoś do związku. Dobra, teraz co u koziorożca? W najbliższym czasie, co u osób spod znaku koziorożca? Koziorożec. No tutaj koziorożec myśli o czymś nowym. Chce realizować coś. Ty, koziorożcu, sam wiesz, o co tutaj chodzi. Jesteś przed jakimś wyborem. Masz dużo planów do zrealizowania. Jakieś interesy? <laughs> Tak, będziesz się realizować. Także dobry czas przychodzi dla ciebie. Dobra, teraz zobaczymy, co u wodnika w najbliższym czasie. Co u wodników? Co u wodników? Wodnik jakiś niezdecydowany, ma wiele do zrealizowania.
Przed zawarciem jakiejś umowy jesteś, wodniku. Nie wiem, o co chodzi, czy tu chodzi o realizację związku jakiegoś, może ślub cywilny, być może rozwód u kogoś innego, lub może zakładasz firmę jakąś. Ty jesteś tym magiem, ty tutaj grasz pierwsze skrzypce. Jednak nie jesteś jeszcze gotów do realizacji tych planów, jakie tutaj do ciebie przychodzą. Tutaj intuicja bardzo dobrze ci podpowiada. Jednak może masz tyle do zrealizowania, że właściwie no i jeszcze się trochę musisz zastanowić. <laughs> Ale idziesz w dobrym kierunku. Dobrze. I co u osób spod znaku rybki? Co u rybek w najbliższym czasie? Co u rybek? Rybki niezdecydowane. Coś nagle się zakończyło w twoim życiu. Nie mam pojęcia co. Nie wiesz, w którą stronę pójść. Z jednej strony coś się zawaliło. Chcesz coś zrobić, pogodzić jakieś sytuacje, może wyjechać gdzieś, ale na przykład nie możesz, bo jest szkoła, bo jest praca. Coś na takiej zasadzie. Z drugiej strony tutaj ciągnie cię w zupełnie innym kierunku, by zacząć nowe, jakieś iść według jakieś nowe plany masz w głowie. Nie wiem, może to chodzi o nowego partnera, partnerkę, nowa szkoła, może nowe miejsce zamieszkania, nowa praca. Coś tutaj nagle padło, poszło i <clears throat> w zasadzie stanęłaś, rybko, tak jakby w takim zawieszeniu. Nie wiesz, co teraz zrobić ze swoim życiem. To jest takie odcięcie od tej sytuacji, która cię właśnie dobiła. Może cię ktoś zdradził, może obgadał, może cię ktoś, nie wiem, oszukał na kasę. Cokolwiek to jest, Nie będziesz umiała jeszcze podjąć decyzji. To taki, wiesz, mam wrażenie, że to tak jakbyś dostała obuchem w głowę i no i ciężko zadecydować w takiej sytuacji. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że komuś no, coś otworzyło oczy, nie wiem. Pierwszy raz tak się zdecydowałam zrobić kartę dla każdego znaku zodiaku. Piszcie, jak to do Was, jak te czytania króciusieńkie do Was przemówiły. Trzymajcie się i do następnego razu. Pamiętajcie o czytaniach miesięcznych i tygodniowych. No oczywiście, jeżeli masz jakiś problem rzeczywiście u siebie, to zapraszam do mnie na kontakt e-mailowy. Coś tam poradzimy na pewno. Trzymajcie się. Pa!